Pierwszy kat, którego tu widzę. Klasz. Nie bój się. Dzieciuniu mój.
Ten idzie, to się, nie.
Nie. Chodź. No nie bój.
Ten się nie boi. Tam
Dużo, o Jezu.
O, a tam zobacz, ile to.
Chodź. No chodź.
To już ostatni odcinek z Madrytu, a więc i dobra okazja do tego, żeby powiedzieć o tym wszystkim, na co nie znalazło się miejsce w poprzednich odcinkach. Choćby nie wspomnieliśmy o komunikacji miejskiej. Tymczasem Madryt ma piętnaście linii metra, to metro funkcjonuje od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, więc ma duże doświadczenie. Poza tym są też autobusy, możemy kupić sobie bilety Metrobus, które pozwalają nam jeździć i autobusami, i metrem, więc poruszanie się po mieście jest dość wygodne, chociaż też w tej komunikacji bywa bardzo ciasno, jak zresztą w wielu miejscach Madrytu. Jeśli interesują Was właśnie takie organizacyjne kwestie typu bilety autobusowe, bilety lotnicze, noclegi w Madrycie, odsyłam na stronę eurospacery kropka p l, gdzie znajdują się teksty również na ten temat. A ja dzisiaj tutaj skupiam się na miejscówkach, których jeszcze nie omawiałem i zrobimy sobie taki spacer po Madrycie. W poprzednim filmie przedstawiającym top dziesięć w Madrycie nie wystarczyło nam miejsc na ten właśnie monument i Plaza de España, czyli Plac Hiszpański z bohaterami najsłynniejszej hiszpańskiej książki. Pomnik Błędnego Rycerza, czyli Don Kichota na koniu, jego wiernego giermka Sancho Panchy, ale także autora powieści Cervantesa znalazł się w tym miejscu nieprzypadkowo. To właśnie tutaj, gdzie obecnie znajduje się Plaza de España, niegdyś znajdowała się łąka Leganitos, której istnienie uwiecznił na łamach powieści właśnie autor.
Teraz oczywiście nie ma tu mowy o tym, żeby była łąka. Ten budynek, który widać z tyłu za pomnikiem, przez wiele lat był naj-, najwyższym budynkiem w całym Madrycie, a więc jest to, można powiedzieć, takie centrum miasta obecnie. Plac Hiszpański przeszedł niedawno, no kilka lat temu renowację i w listopadzie dwudziestego pierwszego roku został otwarty po remoncie, po przebudowie właściwie. I w ramach tej przebudowy trochę zmieniono układ tego placu, dodano też z tyłu więcej terenów zielonych z placem zabaw. W ramach tej przebudowy też, y, duża część ruchu samochodowego została przekierowana do tunelu znajdującego się pod placem. Jedną z nowości jest również kawiarnia. Na razie po prostu w kolorze zielonym, ale w przyszłości ma ona być cała pokryta pnączami, a więc ma tonąć w zieleni. Obiecałem jednak spacer, prawda? A więc przejdźmy teraz na drugą stronę placu, przez tą nową, bujną zieleń, aby dotrzeć do fontanny Narodziny Wody. Nimfy czerpiące wodę z fontanny, czy też wylewające wodę do fontanny, pojawiły się w tym miejscu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Za fontanną znajduje się klasztor karmelitów bosych. Znacznie ważniejszy historycznie pomnik znajdziemy po przeciwnej stronie. Jest to pomnik ku czci powstańców z drugiego maja tysiąc osiemset ósmego roku, kiedy to mieszkańcy Madrytu zbuntowali się przeciwko wojskom napoleońskim. Jak w Hiszpanii bywa, nie zdążono na czas z pomnikiem i na jego odsłonięcie gotowy był tylko model gipsowy, który został pokryty farbą, która następnie ściekła pod wpływem deszczu. No i wtedy mieszkańcy dowiedzieli się, że nie jest to wcale rzeźba z brązu i takową dopiero trzeba było wykonać. Zaledwie kilkanaście, no może kilkadziesiąt kroków dalej mamy pomnik kolejny, tym razem Juana Inés de la Cruz, zakonnica, która ponoć do dziś budzi kontrowersje. Niektórzy uważają ją za jedną z pierwszych w historii feministek, niektórzy widzą w niej obrończynię wolności słowa, jeszcze inni mówią, że to meksykańska nacjonalistka. W każdym razie nie jest to tuzinkowa postać i warto zapoznać się z jej historią, do czego zachęcam.
My idziemy dalej, ponieważ zaraz za tym pomnikiem prowadzi ścieżka na wzgórze La Montana, a to wzgórze jest istotne z kilku powodów. Pierwszy z nich to przede wszystkim widoki. Można stąd zobaczyć między innymi katedrę Almudena, którą omawiałem w top dziesięć. Za powód drugi możemy uznać sam park, w którym zachowały się pewne pamiątki po starożytności, ale ta główna pamiątka to świątynia Debod. Jest to najstarszy budynek Madrytu, ponieważ liczy sobie ponad dwa tysiące dwieście lat. Skąd ta egipska świątynia znalazła się w stolicy Hiszpanii? Otóż została podarowana przez Egipt Hiszpanii za pomoc udzieloną przez rząd hiszpański przy ocalaniu świątyń w Nubii. Żeby wejść, trzeba się zarejestrować na stronie internetowej, ale mi mail nie przychodzi.
A! O.
Mail przyszedł dopiero kilka godzin później, więc nie udało nam się wejść do świątyni. Naprzeciwko wejścia do parku znajduje się dzielnica Argüelles, gdzie większość budynków powstała w dziewiętnastym wieku. Dzielnica bardzo spokojna i mało tłoczna, przynajmniej wtedy, kiedy my tam byliśmy. Natomiast ma ona pewną ciekawostkę, a jest nią madrycka Aleja Gwiazd. Fragment ulicy Martin de los Heros został ozdobiony gwiazdami ku czci gwiazd kina hiszpańskiego. Pierwsze gwiazdy pojawiły się w dwa tysiące jedenastym roku. No i oczywiście ta liczba gwiazdek stale rośnie. Okazało się jednak, że niektóre gwiazdy wzbudzają kontrowersje i na przykład nieznany sprawca zdewastował, zniszczył młotkiem właściwie gwiazdę Penelope Cruz. Gwiazdki zaprojektował Oscar Marina, hiszpański projektant, który pracował między innymi dla Almodovara i innych znanych reżyserów. A my już przechodzimy przez zawsze tłoczną ulicę Gran Via, o której też wspominałem w top dziesięć, by przejść w stronę nieco bardziej alternatywnej, wyluzowanej dzielnicy Malasaña. Pierwsze, co nas tu wita, to sklepiki chińskie. A więc można sądzić, że będzie tutaj więcej imigrantów i to niekoniecznie z tych krajów wyłącznie hiszpańskojęzycznych i pewnie trochę tak jest.
Tu warto wspomnieć o tych trzech sąsiadujących ze sobą dzielnicach. Arguelles, z której wyszliśmy, uchodzi za dzielnicę taką raczej uniwersytecką i dość prestiżową obecnie. Obok mamy Malasanię, która jest bardziej alternatywnym miejscem. Malasania jest obecnie dzielnicą, która wyróżnia się dużą ilością małych sklepików, warsztatów, różnych atelier młodych artystów, wschodzących projektantów mody, ale również jest tu sporo restauracji, barów, oryginalnych miejsc, które łączą taki stary styl madrycki z nowoczesnością. Przez to ta dzielnica stała się modna, jest nawet porównywalna z alternatywnymi dzielnicami Berlina czy Nowego Jorku. Ale najbardziej skrajną pozycją na tej skali alternatywności jest La Chueca. To jest dzielnica, która obecnie jest kojarzona ze środowiskiem L G B T. Jest to dzielnica taka bardziej swobodna obyczajowo, ale też pełna bardzo fajnych knajpek, restauracji, bardziej eksperymentalnych miejsc. Jest tam też hala targowa Mercado de San Anton, bardzo popularna i tłoczna, więc to miejsce również należy obecnie do tych najmodniejszych w Madrycie. No i tam też musimy przyznać, zjedliśmy najsmaczniejszy posiłek podczas naszego pobytu, a były to wegańskie hamburgery. Jeśli chodzi o zupełnie inne ciekawe miejsca w Madrycie, to do takich niekoniecznie często wymienianych w przewodnikach zaliczyć można taką aleję bukinistów, moglibyśmy powiedzieć. Pewnie wiele osób kojarzy sprzedawców książek pod katedrą Notre Dame w Paryżu, natomiast Madryt również ma taką alejkę, przy której znajdują się budki z książkami. Wygląda to zresztą bardzo podobnie jak w Paryżu. To miejsce graniczy z ogrodem botanicznym i parkiem Retiro, a więc znajduje się właściwie w centrum miasta, blisko też Muzeum Prado. Skoro jesteśmy już w tej okolicy, to zwróćmy także uwagę na całkiem fajny park linearny znajdujący się pomiędzy ulicami obydwoma Paseo del Prado, to znaczy jedna prowadzi w jednym kierunku, druga w drugim, a pośrodku mamy pas zieleni oraz rozmaite fontanny i rzeźby. Tutaj akurat widać pomnik Eugenio D'Orsa. Na ścianie znajdują się cytaty z jego dzieł, a w fontannie alegoria kobiety oraz alegoria stworzenia w postaci z takiego oto morskiego stwora.
Są też wcale nie alegoryczne gołębie. Na pasażu możemy spotkać także żywe pomniki. Spacerując Paseo del Prado dostrzeżemy coś jeszcze, mianowicie ogromny szkielet dinozaura. To znak, że znajdujemy się przy Caixa Forum, który jest czymś w rodzaju domu kultury, w którym organizowane są rozmaite wystawy czasowe. My do Caixa Forum wybraliśmy się ostatniego dnia naszego pobytu. Lało wtedy niemiłosiernie, a my z walizkami, więc postanowiliśmy zostawić je w przechowalni bagażu, która działała podobnie do znanych w Polsce paczkomatów. Działa to tak, że wybieramy skrytkę określonej wielkości i rozliczamy się za czas, czyli płacimy za godzinę korzystania ze skrytki. A to już właśnie Caixa Forum. Zobaczcie, jak niesamowita jest to architektura. Może słabo to widać, ale to, co widzimy tutaj na czerwono w tym świetle ceglastym, no to woda, czyli pewnego rodzaju fontanna. Czas wejść do środka. Niezależnie od wystaw podobało mi się już samo wnętrze. Wystawa, na którą trafiliśmy, dotyczyła Republiki Weimarskiej, a więc można by sądzić, że będzie to wystawa bardzo taka historyczna i polityczna. Natomiast miło się zaskoczyliśmy, ponieważ pokazywano wiele elementów kulturowych związanych z Niemcami, takich jak choćby film science fiction. Robot pojawiający się w filmie Metropolis był no, absolutną nowością w tamtych czasach, no a w sensie kulturowym dawał też Niemcom jakieś nadzieje po przegranej pierwszej wojnie światowej. Na wystawie nie zabrakło weimarskiej sztuki, było więc parę ciekawych obrazów. Na przykład na tym widoczny cień kobiety sugerował pewną taką nieobyczajność. Ciekawa była też część wystawy dotycząca Bauhausu, czyli stylu architektonicznego, który miał służyć ludziom, czyli jakby wprowadzać nowoczesność, komfort i wygodę do domów niemieckich i europejskich w ogóle.
Przekrojowość tej wystawy była zaskakująca, choćby tutaj mamy złudzenia optyczne, z którymi mogliśmy się zapoznać i trochę pobawić. Mogliśmy też doświadczyć dylematów filozoficznych dotyczących przyczynowości. Chociaż też. No ale jeśli A to B, tak? Czy tak, czy tak. A z drugiej strony tak, a z drugiej strony...
No najwyżej na...
A tutaj masz dużo większy wybór możliwości. Druga wystawa, którą mogliśmy obejrzeć na tym samym bilecie, dotyczyła dinozaurów z Patagonii. Mówimy więc o Ameryce Południowej, czyli znów wystawa, która nie jest związana bezpośrednio z Hiszpanią i na takie też wystawy możemy liczyć właśnie w tymże Centrum Kultury. Dinozaury były pokazane w formie ogromnych momentami szkieletów, chociaż oczywiście były też szkieletory znacznie mniejszych rozmiarów. Na koniec przenieśmy się jeszcze do, można powiedzieć, serca Madrytu. Jesteśmy teraz pomiędzy Pałacem Królewskim a placem Plaza Mayor i spacerując po tych wąskich uliczkach trafiliśmy do dość ciekawego kościoła. To jest kościół w Sacramento. Nazywa się Katedrą Sił Zbrojnych. Jest to siedemnastowieczny kościół katolicki w stylu barokowym, który od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku jest katedrą wojskową Hiszpanii i siedzibą arcybiskupa wojskowego Hiszpanii. Szczególne wrażenie robią w środku figury, szczególnie figura Matki Boskiej. Niedaleko kościoła przy ulicy Sacramento znajduje się Plaza del Rolo, maleńki placyk nad parkingiem podziemnym. A na tym placyku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odsłonięto pomnik, który oddaje hołd czterystu czterdziestu dziewięciu mieszkańcom Madrytu deportowanym po zakończeniu wojny domowej w Hiszpanii do Mauthausen i innych nazistowskich obozów koncentracyjnych. Główna rzeźba symbolizuje Bramę Wolności, natomiast na kolumnach zamieszczono nazwiska zamordowanych mieszkańców Madrytu.
Również w tej samej okolicy znajduje się Plaza de Villa, czyli właściwie najstarszy plac w Madrycie. Właściwie można powiedzieć, że to w tym miejscu wszystko się zaczęło. Do dziś w dawnym ratuszu odbywają się sesje Rady Miasta. To nieduży placyk, ale nie mogłem go nie pokazać, ponieważ on historycznie ma bardzo duże znaczenie. I na tym kończymy naszą wycieczkę po Madrycie. Wsiadamy do autobusu z dworca Atocha za pięć euro. Możemy sobie dojechać na lotnisko, a stamtąd lecimy do Warszawy. Jeśli chcielibyście, żeby ten kanał nadal się rozwijał, zachęcam, żebyście zasubskrybowali go, ponieważ to bardzo pomaga, podobnie jak pomagają wszelkie lajki i komentarze. Do zobaczenia w kolejnych filmach.